Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta Michał Kurka. 1 września Pokój i ochrona stworzenia. Lekcjo. Kiedy pewnego razu przebywał obok kasztelu Grecjo, pewien brat przyniósł mu żywego zajączka złapanego w sidła. Święty mąż, ujrzawszy go, wzruszył się litością. Bracie zajączku, chodź do mnie, dlaczego dałeś się pochwycić? Puszczony przez brata, który go trzymał, zaraz uciekł do świętego i przez nikogo nieprzymuszony umieścił się na jego kolanach, jak na najbardziej bezpiecznym miejscu. Kiedy tam nieco odpoczął, święty ojciec, głaszcząc go z matczyną czułością, puścił go, żeby wolno wrócił do gaju, ale on, wiele razy zestawiany na ziemię, z powrotem uciekał na kolana świętego, który wobec tego kazał braciom odnieść go do pobliskiego lasu. Tomasz Szczelano, życiorys pierwszy, Świętego Franciszka. Meditacjo Pokój dla Świętego Franciszka był zawsze czymś bardzo drogim. Nieprzypadkowo nazwano go apostołem pokoju. Bowiem gdzie biedaczyna się pojawiał, tam wracał pokój. Stało się tak dlatego, ponieważ Święty Franciszek bardzo głęboko doświadczył w swoim życiu, czym jest brak pokoju, i to zarówno w wymiarze wewnętrznym, jak i zewnętrznym. Dzięki temu bardzo bolesnemu doświadczeniu biedaczyna pragnął, aby gdziekolwiek się znajdzie, tam zawsze Bóg obdarzał ludzi darem pokoju. Święty Franciszek przekonał się, jak bardzo można cierpieć wewnętrznie, gdy serce i umysł są ogarnięte przez niepokój. W takim wewnętrznym rozdarciu nie ma miejsca na radość i szczęście. Wówczas wszystko, co się czyni, jest ogarnięte jakimś zamętem. Dopiero wtedy, gdy człowiek znajdzie się w jedności z Bogiem, wraca wewnętrzny pokój i porządek. Droga do pokoju zewnętrznego zawsze wiedzie przez ludzkie serce. Nigdy nie będzie pokoju pomiędzy ludźmi, jeśli nie będzie go najpierw w ludzkim sercu. Dlatego orędzie świętego Franciszka było najpierw adresowane do pojedynczego człowieka, a dopiero później do całej społeczności. Gdyby było odwrotnie, byłby to pokój budowany na bardzo kruchych podstawach. Właśnie ta opcja wyróżnia franciszkańską drogę do pokoju od tej, którą głosi świat. Bardzo często politycy albo różne organizacje społeczne pragną pokoju społecznego, zupełnie abstrahując od wewnętrznej kondycji człowieka. Tymczasem biedaczyna zawsze zaczynał od własnego wnętrza i nawrócenia. Gdy się zachowa taką kolejność rzeczy, jest szansa na to, że pokój nie będzie czymś ulotnym, ale trwałym. Nieprzypadkowo po raz pierwszy w historii papież Jan Paweł II zaprosił właśnie do Asyżu 27 października 1986 roku wszystkich przywódców religijnych świata na modlitwę o pokój. Modląc się i poszcząc w miejscach uświęconych obecnością biedaczyny, przywódcy religijni dali wyraz swojemu pragnieniu, aby na całym świecie zapanował pokój. Od tamtego spotkania bardzo często mówi się o Duchu Asyżu jako naszej odpowiedzi na świat pełen wojen, niesprawiedliwości i przemocy. W naszym orędziu ewangelizacyjnym powinniśmy bardzo często nawiązywać do tego ducha. Jest to szczególny dar, jaki otrzymaliśmy w spadku po Świętym Franciszku. Jest nim zawarte bardzo czytelne orędzie zarówno dla wierzących, jak i niewierzących, dla chrześcijan i dla pogan. Którzy wierzą w swego Boga. Biedaczyna, który osiągnął w swym wnętrzu głęboki pokój, pragnął dawać go całemu stworzeniu. Na pierwszym miejscu postawił człowieka, ale zaraz po nim całą naturę ożywioną i nieożywioną. Jego biografie są pełne przykładów niezwykłej relacji, jaką miał do Ziemi, Słońca, Wody, Zwierząt. Szczególnym tego świadectwem jest kantek stworzeń. Żyjemy dziś w czasach, w których jak nigdy wcześniej jesteśmy świadomi zniszczeń, jakich dokonał człowiek w naturze. W wielu przypadkach zachwiany został naturalny system biologiczny. Ekologia nie jest więc jakimś pożytecznym hobby, ale koniecznością, czego musimy być coraz bardziej świadomi. Głoszenie światła Ewangelii to także wezwanie do tego, aby tenże uszanował każde stworzenie. Człowiek nawrócony, pojednany ze sobą i Bogiem, Nigdy nie może niszczyć natury, nie może mieć do niej także nastawienia wyłącznie konsumpcyjnego, gdyż takie szybko prowadzi do nadużyć w tej dziedzinie. Szacunek dla natury i miłość do stworzeń są znakami, że człowiek spotkał i umiłował ich stwórcę, bowiem nie można kochać stwórcy, nie miłując tego, co on stworzył. Oracjo, dobry panie. Dziękujemy Ci za świętego Franciszka i jego przykład, jak szanować i miłować stworzenie. Pragniemy w duchu Asyżu głosić całemu światu i wszelkiemu stworzeniu dobrą nowinę o pokoju i miłości Boga. Niech pomiędzy ludźmi zapanuje pokój, a każde stworzenie nie chwali swego stwórcę zgodnie ze swoją naturą.